Zobaczcie, ile mam golda, bo moją OP taktyką uzbierałem tyle golda. To ja przemyśl, dziś jedziemy kolejną trasą. Tutaj już kupiłem to, ale tu trzeba kupić miasto, ale dziś nie to. Dziś nie to. Dziś kupujemy. Dziś sobie kupimy miasto w Polsce. I my sobie kupimy. Co my sobie kupimy? <laughs> Ja wiem, co my kupimy, bo chcę tam pojechać sobie. Ja chcę dziś pojechać do Szczecina. 70 golda. Kupione. Teraz chcę zobaczyć. Teraz sobie tam pojedziemy. O, jeszcze misję zaliczyłem, bo jeszcze misję zaliczyłem do tego, bo miałem misję kupić je na ten, no i zrobiłem misję. A my pojedziemy do tego Szczecina, ale tak, jedziemy tu. Potem pojedziemy do Częstochowy. Jeszcze tam pykniemy, ale to długa trasa. 635 kilometrów. Po prostu, ale długa trasa. Dajemy akcept i ja jadę, oczywiście. A, kupimy sobie za jednego golda, bo już teraz golda nie gromadzę. Jedziemy Katowice, Częstochowa, Szczecin. Ciekawe, jak tam w Szczecinu mają. Tak, jak tam w Szczecin wygląda. Więc dziś jedziemy od Katowic, Częstochowa, czyli tą trasą, którą jechaliśmy. I potem jeszcze pojedziemy do tego Szczecina, który kupiliśmy, więc ja sobie ulepszyłem. Dlaczego te szyby są takie brudne? No halo, ja się pytam, czego te szyby są takie brudne? No ja chcę, dobra, tu mamy lusterko. A, odpalamy tą furmankę. I jedziemy po Gienków. Gienki. Chodźcie, Gienki. Gienki, Gienki. Chodźcie, Gienki. O, Gienki. Gienki. Kurde, nie mogę se normalnie zaparkować, tylko musi być ciągle idealnie. O, tu jest. No dobra, teraz jest.
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
Macie idealnie, joj.
Please take your seats.
Dobra, skipa dajemy, bo nie będę was zanudzać. Jedziemy tą samą trasą, tylko potem jeszcze jedziemy tam daleko do Szczecina. Dobra.
Let's get started. Drive safe.
Częstochowa i Szczecin. Kurde, ja się nie mogę doczekać, aż do Szczecina dojedziemy, nie? Dobra. Dobra, macie Wi-Fi. Uj. A nie no, w sumie to będę zamykać. Ale to załączymy. Nie, radyjko nie. Nie, to zamknij. Macie ciepełko.
Nie wiem, tyle maście. Maście i nie marudźcie. Dobra, wszystko, możemy jechać. Dobra, i oczywiście my jedziemy tutaj, o, bo tędy jest szybciej. A my chcemy to jak najszybciej zrobić, bo nie wiem, czy nam odcinek wystarczy. Dobra.
Let's get started. Drive safe.
No serio to jest takie brudne? Dobrze, że wiem, jak zobaczyć. Kurde, co jest? Dobra, nic nie jedzie. Dobra, szybko. Dobra, dobrze, że o nic nie zahaczyłem, bo jakbym zahaczył, to by była trochę lipa. I ciśniemy teraz. Dobra, więc patrzcie, to mój tajny sposób, jak się rozpędzić. A damy sobie 120 na godzinę. <laughs> I teraz suniemy. A to wyłączę, bo nie wiem, po co mi. A, bo chciałem szybę oczyścić, bo takie to brudne było, że nie wiem w ogóle czego te autobusy takie brudne są, jak się nimi chwilę pojeździ. Co to ma być za skandal? Bo w ogóle można te autobusy w ogóle gdzieś umyć, bo tak to się jeździć nie da po prostu. Ciekawe, czy my w ogóle na tym... Nie no, pewnie dojedziemy. Bo 9 minut będziemy jechać do Częstochowy. Potem do Katowic to pewnie będziemy z 20 jechać. Nie wiem, pół godziny może nam zejdzie. Dobra, dobrze, że jedziemy tak szybko. Tylko ciekawe, czy nam się paliwo nie skończy, bo jak się skończy, to będzie lipa. Dobra, tu są te ostre zakręty, których ja nie lubię.
Exit right.
Dobra, teraz tu. Dobra, i jedziemy na dół. Lecimy dół, lecimy dół. Jak? Nie wiem, zahaczyłem. Co, kibla chcesz? Czy restauracji chcesz? Nie wiem, co ty chcesz. Dobra, w cholerę mnie ty. Dobra, nie ma Wi-Fi, koniec. Bo wy za bardzo krzyczycie mi tam. Za bardzo krzyczycie. Już płaczecie od tych seriali, nie ma Wi-Fi. Koniec. Koniec, nie ma. Nie, nie. Nie. A masz problem? Jak masz problem, to po co jedziesz?
Dobra, to tak to się kurde to rozpędzę, że ja 1000 lat jadę po prostu. Ja bym wolał szybciej tutaj. Dobra. A tych tutaj trzeba wyprzedzić. Kurde, tylko ten się tutaj pewnie wryje. Więc to trzeba jakoś załatwić. No patrz, pa, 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 pa.
Exit right.
Pa, ja ledwo co żyję. Że on teraz na tam zjechał. XD. Nie, nie. Ci zaraz dam. Nie ma. Kurde, jedź, żysz. Dobra, muszę cofnąć, bo jak... Co się dzieje z tym autobusem? Jedź. Jedź. Jedziesz. Dobra, jedzie. Dobra, my też jedziemy. Dobra, rozpędzamy się. Właśnie dlatego nie lubię właśnie takich dróg. Bo się jedzie nie wiem ile. Dobra, suni, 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 suj. Lecyce dół. Cicho tam, nie gadać, bo to mi przeszkadza w jeździe. Chcę normalnie kierować autobusem, oni mi się drzeć tutaj będą. No co za hańba po prostu, widzowie. Ha, czyli tu było 80 km, a potem te 600 km to do Szczecina się jedzie. Dobra. O, dobra, i tu już na luzie można wyprzedzać. Na luzaku. Luzaczek. O kurde. Kurde, jedź, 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 furmanko, jedź. Dobra. Dobra, hamuj. Hamuj. O, przywalę. Nie, nie, przywaliłem jakoś.
You have reached your destination.
Dobra, jedź, bo czasu nie ma, bo jeszcze 600 kilometrów chyba. Bo teraz do Szczecina będziemy jechać to bardzo długo. Więc będzie ta dłuższa trasa. Uuu. O, kurde, musi być jak zwykle. Nie wiem, kurde. Dobra, szybko. Nie ma czasu. Dobra. Dobra, wysiadać. Ci, którzy chcą. Wsiadać nowasy, dziwasy. Halo, wsiadacie nowasy, dziwasy? O, wsiadają. Coś się zbugowali chyba.
Ten Matt, on stoi normalnie. To nie, on nie będzie moim ochroniarzem.
Let's get started.
Ja mu zaraz dam być ochroniarzem.
Drive safe.
Kurde, czego ja mam szyby brudne? Ja nie wiem, co z tym. Ja mojego busa to uduszę przecież. Jeszcze muszę wyłączyć. Ja jeszcze światło wyłączyłem. Dobra, jedź. Patrzcie, ile kilometrów jeszcze. Patrzcie, jak daleko jeszcze nam brakuje. Jeszcze 550. No bardzo dużo po prostu. Dobra, elo.
Let's get started. Drive safe.
Dobra, dobrze, że nikt tutaj mi nie nawalał. Dobra, rozpędzamy. Znowu, bo teraz to trzeba jechać jak najszybciej, bo teraz to się 1000 lat będzie jechało. Dobra, mam nadzieję, że dojedziemy. No, może dojedziemy, nie wiem. Nie wiem, pewnie za 20 minut dojedziemy do Częstochowy, kurde, Szczecina. A teraz trzeba zasuwać jak najszybciej! Jak najszybciej muszę ja jechać. Ja! Tylko mi nie srajcie tam. Dobra, tutaj znowu ten zjazd.
Exit right.
Czy ja się czuję tak, jakbym teraz wracał normalnie tym busem. Cóż, jutro będę zbierać golda na kolejne miasto. Może kiedyś zrobię live'a, że przez całą Polskę jedziemy. Chcecie takiego live'a na moim głównym kanale, że jedziemy przez całą Polskę? Napiszcie mi w komentarzu albo... No gdzie się ryjecie? Gdzie ty się ryjesz mi tutaj? Halo? Ale się mu ryją po prostu, ja. Ale dziadygi. Dziadygi. Jest, ale daleko jeszcze. No mam nadzieję, że dojedziemy. Ja jestem... Tu wcześniej nie było bramy. Dobra, trzeba to... Dobra, ja mam lepszy sposób. Nie będę płacić. Kurde. Ja nie mam zamiaru płacić. Czekajcie. Kurde, jedź, spadaj mi.
Dobra, jedziemy pod prąd. <laughs> Kurde, można? Tu się nie da. Nie no, nie gadać. Kurde. I ty, no nie da się. Dobra, zapłacimy. Jak raz za... Ty, ja teraz nie nawrócę po prostu. Mi się wydawało, że wcześniej tych barier tutaj nie było. Chyba, że... Ale roztłukę mu. Ja! Co jest? Co jest? Co jest? Dobra, już, już. Już jestem niewinny. Kurde, wszyscy po cholerę się tam ryją. Ja wolę tutaj. Co to w ogóle jest tutaj? No ja idę do tej bramy, bo tam to się za dużo ich ryje. Dobra. Dzięki. Dlaczego minus 20? No dobrze pojechałem, nie? Oddawać moje pieniądze, halo. Dobra, jedziemy. Kurde, moje pieniądze ukradli. Ale chamy. Nie dość, że dobrze jadę, to oni mi jeszcze pieniądze zabierają. Spadaj, Gienek. Siema. Siema. Kurde. Taka kamera właśnie. <laughs> Ale się zatrzymał przede mną. Ja pirat drogowy, to mi się wszyscy boją, nie? Ten Gienek tutaj to mnie dysza udaje. Ja nie wiem, czy... Ciekawe, co się stanie, gdy paliwo nam się skończy. Paliwo. Paliwo. O kurde, Bob budowniczy. Siema. Bob budowniczy. Ty, ale fajnie, Bob budowniczy był. A paliwa wystarczy? Ja się boję, że nam paliwo nie wystarczy, bo nam musi wystarczyć, nie no. Proszę, ma nam to... Chyba że dadzą po drodze gdzieś stację. Bo jak nie dadzą stacji benzynowej, no to się pożegnam z moim paliwo. Paliwo. Dobra, daleko jeszcze? Daleko jeszcze? UW. Nie, a nie, ja prosto jadę. To ja sobie, pozwólcie, że ja mogę zjechać. Mogę wyprzedzić tego Gieńka. Kurde. Ale przywaliłem mu. Ale kopyta mu zasadziłem. O, psy jadą.
Policja tam stoi. Mogę się cofnąć? O, dobra, dobra, dobra. Dobra, spadamy. Lecimy, dobra, tutaj turbo daję. I ty gonią mnie chyba. Czekajcie. No tam jest policja. Dobra, uciekamy. Gonią mnie. Gonią mnie. Ty gonią. Policja mnie goni, halo. Policja mnie goni, ucieczka, szybko. Policja mnie goni. Halo, policja mnie goni, ucieczka. Co tu się dzieje? Matko, policja mnie goni. I nie wiem, czy... Ciekawe, a co będę musiał zrobić z paliwem? Paliwo. Paliwo. O, tu jest coś. O, dobra, jest stacja benzynowa, dobra. Mogę się zapierdzielić się mogę tutaj. Tak? Ja idę na stację. O, tutaj. O kurde, ale stromy, taki krzywy. Taki krzywe. O, o. Czy to jest parking? Nie, tam jest stacja benzynowa. Dobra, do stacji, na stację benzynową. No ale to wszystko dla was, widzowie. Dobra. Dobra, jest stacja benzynowa. O, tu się mogę umyć. Dobra, i coś mam zrobić? Dobra, ładujemy. Tankujemy. Ja to no jednak dojedziemy. Myślałem, że nie będzie stacji. Jeszcze może umyję tego brudasa jednego. No ale ja mam bieg wsteczny, no o co im chodzi? O. Przydałoby się umyć tego pana, więc umyjemy i jedziemy. I chyba przywaliłem w budynek. Dobra, tutaj. Chcę go umyć. Czy nie wiem, co to jest. Dobra, tu im. Dobra. Oni tacy, oni są, widzicie, jacy oni są chamscy? Musi być idealnie. Dobra, myjemy. O, dobra. Ale czyściutki. No i teraz można jechać. Zawsze takim brudnym autobusem jechałem, a teraz...
A teraz to jest coś po prostu. Kurde. O ile można myć to? Kurde, szkoda, że się skipa nie da dać. Kurde, wreszcie czysty auto. Uuu, ale czysty. Ale ładnie teraz wygląda. Już po prostu jak moje autobusy wszystkie brudne są, to ja już wiem, jak mam jechać. Dobra, jedziemy dalej. Śmigamy. To jeszcze takie turbo damy. Ale teraz stromy zjazd, to się trochę rozpędzę. I z góry na pazury. Tutaj nikt. Ale krzywy ten zjazd po prostu. Ja nie wiem, co z tym. Dobra, i przemyśl, autobus wyjeżdża na traszę. <laughs> Dobra, a tam co? Kolejny, no ile tych bram jest? No nie wiem, ale na pewno więcej. I ty, tu nieczynne są, to ja jadę. Nieczynne. Ej, nieczynne bramy, dobra. No to takie bramy to ja rozumiem. To tam jak wracają, to tam trzeba płacić wtedy. A ja to sobie do Zafriko jadę, nie? Spadać gieny. Ciekawe, ile kasy dostanę. Ale teraz patrzcie, jaki ładny, czysty autobusik mam. Patrz, nawet wycieraczki widać takie. Wycieraczki są czyste, ładne teraz, a nie takie brzydkie. No to ja wiem już, gdzie moje wszystkie autobusy umyć. Na tej trasie po prostu. Już wiem, co mam robić. Co mam robić? No, jechać do Szczecina. I sobie mogę na luzaku umyć autobusik, nie? No ale wyprzedzamy tych dwóch gienów. To są moi, wjechać was? Kurde, ale ja drifty tu robię. Halo, ale drifty tu są. I w ogóle czego ja tym się nie rozpędzam? Właśnie. Dobra, już paliwo to mi wystarczy. Ale zawsze będę musiał tankować. No, w sensie nawet dużo, dużo kasy to nie kosztuje. Dużo kasy nie kosztuje. Brama. Czy dużo kasy tam nie kosztuje? Nie wiem. Jakieś tankowanie, kurde. No parking to tam.
Dobra, ale go wyprzedziłem. Hup, prawie go wjechałem. Co jest? Ej, tu jest tak pusto, tak jakbym był już nad morzem po prostu, widzowie. Gienek, no co się ryjesz? I fajnie się jedzie do tego Szczecina. Opłacało się wydawać 70 golda. Ale ładne to. Bez kitu. Ale patrzcie, jak ich wyprzedzamy. Dobra, dobra, trzeba się pośpieszyć, bo żeby nam odcinka wystarczyło, bo jak nam nie wystarczy, to lipa będzie. Uuu. No tamten to był taki krótki, nie? Krótka trasa była. Ta jest to taka długa, że taki odcinek się robi dopiero. Napiszcie, na jakie miasto mam zbierać kolejne. A nie wiem, kupujemy za 70 golda, zbieramy chyba, nie? Znaczy ja kupiłem Szczecin dlatego, bo ja wiem, gdzie leży Szczecin i po prostu tak chciałem, żeby dłużej się jechało. Tak bardzo, do tak... O dobra, tutaj na jakąś pętelkę zajeżdżamy. To nieładnie, bo ja nie lubię takich zakrętów, bo nie mogę cisnąć. I dlatego to takie głupie... O! Pieski jadą! Au, au. Psi patrol jedzie. Dobra, żyję, żyję, żyję. Gdzie to? A tutaj jadę pod ziemię. Pod ziemię jadę. Jedziemy w podziemia! Ja nie mogę! Ale skręt! Ale skręt! Wszystko się, cały autobus się rozwala! Ło! Przeżyłem jakoś. Ale ciężko było na tym zakręcie. Gienek? Czego ty jedziesz przede mną? I mam cię wyprzedzać. A, wyprzedzamy cię, elo. Dobra. A ograniczenia to mnie nie obowiązują, jak coś. Ja jestem królem, to sobie mogę jechać jak chcę. No już dojeżdżamy do mety. Ciekawe, jak tam baza u nich wygląda. Ciekawe, zobaczmy, jak wygląda baza w Szczecinie. Bo już jesteśmy w Szczecinie. Bo jeszcze tutaj kilkunastu gienków trzeba. A tu będzie skręt teraz.
Dobra, szykujcie się na ostry speed, ale drift. Ale drifta zrobiłem. I kolejny drift. Ale drift, ale drive. Uwaga ludzie, kolejny drift. Patrzcie. Kurde, myślałem, że przywalę.
You have reached your destination.
Kurde. Mogę tu wjechać? Kurde. A te słupy to już mnie wkurzają. Dobra, siema, dzięki, elo. Hi, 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 hi. Kurde no, musi być idealnie. Mogę sobie zaparkować, kurde, dla nich to musi być wszystko idealnie. Kurde, idealnie trzeba zaparkować, a nie normalnie. Dobra. Ile? Ile? No. Ej, dużo, nawet. Nie no, spodziewałem się więcej siana, ale dobra. Dobra, dziękuję każdemu za oglądanie, tylko jeszcze mam takie jedno pytanie do was, tylko wyjdę z tego. O dobra, gifciki mam. O dobra, jednego golda. O, a zaraz otworzę kolejne. No to już po odcinku zrobię, bo teraz nie ma co otwierać, ale mam jeszcze takie pytanie do was. Jakie miasta tutaj, ja wam pokażę, czekajcie, tutaj Gdańsk kosztuje 75 golda. Ale na Gdańsk by było można pozbierać, bo to też spoko jest miasto. O! Napiszcie, gdzie chcecie jechać dalej. Napiszcie, wybierzcie coś z tych miast, oprócz Szczecina, bo Szczecin już mamy, ale możecie wybrać. Albo nie no, po prostu wybierzcie jakieś miasto. Nie wiem, może być nawet, nie wiem. Czekajcie, które? O nie, możecie Gdańsk, nawet te za 75 golda, czyli Gdańsk, czekajcie, co tu jest za 7, ile tego jest za 75 golda? Czego to są dwie Szczeciny? Czekajcie. Już zmieszałem po prostu. To 75 golda. Tutaj możecie wybrać albo coś... Ja bym do Olsztyna pojechał. Chcę do Olsztyna. Nie, ja zbieram na Olsztyn. Albo... No dobra, nie no, wybierzcie. Bierzcie śmiało. Albo bierzecie coś z tych. Albo...
Bierzecie coś z tych. Napiszcie w komentarzu, na które miasto dalej zbierać i do niego sobie pojedziemy jakąś tam trasą. A i ja wam dziękuję za oglądanie. Kto przeżył tą długą, śmieszną trasę, to się nieźle naśmiał. Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich. Tu mamy. A to nie, mnie nie interesuje. Elo!